Witam, ja jestem Gold i dziś opowiem wam co nieco o lore broni w Genshin Impact. Skupimy się jednak dziś głównie na łukach, aczkolwiek nie tylko one tam będą oraz nie wszystkie łuki tam się znajdą, ponieważ niektóre bronie mają powiązane lore z innymi brońmi innej kategorii. Wiecie, jakiś łuk ma powiązanie z jakąś dzidą i wspomnę o nim, kiedy będę robił odcinek o dzidach. No, mam nadzieję, że upewniliście się, że wasze ciała są w wygodnej dla was pozycji i pijcie dużo wody, ponieważ jest gorąco i zapraszam. Zaczynając od naszych Hunter's Bow, czy jak to woli łuków myśliwych, to nasz dwugwiazdkowy kolega ma tylko w deskrypcji napisane, że myśliwy musi być zawsze z wiatrem oraz że nie może wchodzić po stromym zboczu góry. Jednak pierwszogwiazdkowa wersja naszego Hunter's Bow to łuk, którego opis nawiązuje do pewnego podróżnika sprzed 1000 lat, który używał łuku jako harfy, a bardziej to harfa była jego łukiem. I tak właśnie trafiamy do Stringlessa, który właśnie początkowo był tą harfą wspomnianą wcześniej. Co ciekawe, początkowo miał on 4 struny i należał do pewnego harfisty nazwanego Sojourner, czyli taki przybysz z angielskiego, który pochodził ze wspaniałej i czarującej krainy Fontaine. Wyjechał jednak on stamtąd, by podróżować po świecie w poszukiwaniu swojego prawdziwego przeznaczenia. Co najważniejsze, spotkał on się pewnego razu z tak zwanym konduktorem, czyli z angielskiego dyrygentem, który posiadał notatnik zwany The Witset. Następnie po jakimś czasie dołączyła do nich pewna szermierka świtu, zwana także tancerką mieczy. Na końcu został Kreuzlied, który należał pierwotnie do klanu Lawrence, jednak został z niego wydziedziczony. Miał on oczywiście dziwny wielki miecz ozdobiony dziwnym zegarem, czyli The Bell. Natomiast nasza tancerka mieczy miała miecz flet, czyli The Flute. Wtedy właśnie około 1000 lat temu, podczas panowania arystokracji w Mondstadt, w wyniku tej czwórki powstała trupa wędrowca, po angielsku Wanderer's Troupe. Oczywiście oni sobie tak grali, nie wiadomo, czy ktoś potem do nich dołączył. Wiadomo tylko, że przemierzyli cały Teyvat, ale w końcu spotkali Mondstadt. Jeśli chodzi o Stringlessa, bardziej jego posiadacza, czyli Sojournera, to zakochał się on w pewnej pięknej kobiecie z Mondstadt. Niestety ta kobieta została wybrana jako ta osoba rzucająca piłeczkę w Ludi Harpatsu. Jeśli czytaliście mangę bądź też nie, to wtedy tylko jedna osoba mogła złapać tą piłeczkę, czyli syn władcy. I potem, co ciekawe, mógł z tą kobietą, która rzucała tą piłeczkę, zrobić co chciał. Był to powód, dla którego trupa, widząc tamtejszą arystokrację i tyranię, stwierdziła, że zrobią bunt przeciwko niej. No i teraz przechodzimy do najważniejszej sprawy, czyli samego przebiegu i upadku powstania, czy tam buntu, jak to woli, no bo ten bunt potem niestety upadł. Szermierce, mimo iż udało się przeżyć, to została ona zniewolona oraz co za tym idzie brała udział w walkach gladiatorów. Jednak w międzyczasie istniał sobie taki rycerz jak Ragnvindr, która również walczyła z tą arystokracją, bo to była kobieta. No i co ważne, ona w tych lochach spotkała się z tą szermierką, a ona swoją piosenką, którą grała z tego miecza The Flute, jeszcze bardziej zachęciła ją do walczenia z rządem. Niestety nasza szermierka wkrótce zginęła właśnie walcząc na arenie, ale całe zdarzenie widział nasz rycerz.
Ragnvindr wtedy właśnie pochowała ją z tym mieczem oraz przybrała tytuł rycerza świtu, czyli Dawn Knight, po tytule tej szermierki, czyli właśnie światła świtu, czyli Dawn Light po angielsku. Po latach jednak ta broń została odnaleziona, jednak to nie był już tylko pięknie śpiewający flet, a tylko broń. Konduktor, czyli dyrygent dzierżący The Withet, to po prostu zginął w walce, a to, co się stało właśnie z jego książką, do końca nie wiemy, jednak wiemy, że były tam zapiski właśnie dotyczące przygód tej trupy. Sojourner osłaniał tyły pozostałych członków, aby ci mogli uciec. Niestety sam zginął, a po jego śmierci struny Stringlessa zostały odcięte tępym nożem, tak aby została tylko jedna struna jako cięciwa. Sojourner twierdzi jednak, że nie żałował śmierci anonimowo w obcym kraju. Jedyne, czego żałował, to w końcu odkrycie prawdziwej miłości, tylko po to, by nigdy nie mieć szansy zaśpiewać kolejnej miłosnej piosenki. Został nam tylko pan Kreuzlight, który przez swoje korzenie, co ciekawe, nie został ukarany. Tak, mimo iż został wydziedziczony z tego klanu, to nie został ukarany. Śmierć jego towarzyszy też nie zniechęciła go jednak do założenia podziemnej organizacji, której celem było zniszczenie arystokracji i tyranii. Pomagał on potem też w buncie Vanessy. No i tak jak jego prawdziwe imię, tak i ostateczny los pozostają nieznane. Po rozwiązaniu Wanderer's Troupe wielki miecz de Bell był nasycony kwasem. Z tego powodu koła zębate zardzewiały, ale mimo wszystko dalej jest on śmiercionośną bronią. A co jeszcze zapomniałem wspomnieć, to Bell był dzwonem osądu i dlatego też troszeczkę bali się arystokraci tego miecza. Tak wiem, wjazd od razu z grubej rury, a to dopiero trzy łuki i trzy inne bronie. Sharpshooter Otha, czyli na polski Przysięga Strzelca Wyborowego, ma ciekawą historię nawiązującą do mitologii greckiej. Otóż w bardzo odległym miejscu wybuchła pewna tragedia. Pewni bracia stanęli bowiem naprzeciwko siebie, no i jednym z nich był świetny łucznik. Po doznaniu jednak upokarzającej porażki złożył ślubowanie. Dopóki nie pokonam moich wrogów i dopóki nie przebiję im gardeł i nie wyschnie im krew, nie umyję nóg. I tak wielki łucznik padł ofiarą infekcji stopy, co jest prawdopodobnie nawiązaniem do Achillesa z mitologii greckiej, któremu matka nie myła pięty specjalną substancją, dzięki której jego skóra nie mogła zostać przebita przez chociażby strzały. No ale raz został trafiony właśnie w tą piętę, tam gdzie nie był myty tą substancją i potem zmarł od strzały. Messenger, czyli po prostu posłaniec, to łuk antyczny, który jako jeden z wielu używany był jako źródło przekazywania informacji poprzez strzałę w Liyue. W sumie to opis tego łuku opowiada stworzenie łuku w Genshinie i mogłem w sumie od niego zacząć, no ale już dobra. Generalnie najpierw były proce, ale ktoś chciał je po prostu ulepszyć i stwierdził, że okej, moc można zwiększyć, ale wtedy celność ubolewa. Dlatego wydłużył on ramiona procy, Oraz, co ważne, zamiast kuli dał strzałę. I wtedy do niego doszło, że to już nie jest proca, a stworzył on łuk. Opis wygiętego łuka z angielskiego Recurve Bow w skrócie mówi nam, że w dobrych rękach ten łuk wykonany z drzewa, kości i ścięgna potrafi zestrzelić nawet orła. Natomiast Raven Bow, czyli łuk kruka, mówi, że kruk to zwiastun śmierci. Umieszczenie jego pióra na końcu łuku oznacza śmierć ofiary. A bardziej tak mówił ktoś, kto ten łuk sprzedawał. Z łukiem Compound Bow, czyli na polski łukiem składanym, wiąże się ciekawa historia. Otóż pewien gościu z obcego dla Liyue kraju był bardzo zafascynowany krzywizną łuku. Wpadł on na pomysł, żeby dodać do łuku krążek linowy. Mimo iż nie miał on serca do przemocy i nie miał ochoty oglądać rozlewu krwi, to chciał go wzmocnić, mając świadomość, że mimo wszystko może to stać się potężną bronią. Ale był zagubiony w dążeniu do doskonalenia zarówno struktury, jak i materiałów. Choć pewnego dnia łuk zauważył pewien żołnierz, który natychmiast zestrzelił dziką gęś tym łukiem. Powiedział, że to jest łuk, którego szukał. I tak krzyk ptaka, którego zamordował nasz żołnierz, przeszył w tym samym momencie serce naszego wynalazcy tego łuku. Łuk Favonius Warbow również ma ciekawą historię w opisie. Opowiada ona o tym, jak kiedyś grupa rycerzy Favoniusza Outriders była mocna i bardzo ceniona. Umiejętności śledzenia, które nabyli, a także umiejętność wyczuwania zbliżającego się niebezpieczeństwa były wyjątkowe wśród wszystkich rycerzy. Trwało to do momentu, gdy pierwszy z Outriderów, z nieznanych rycerzom przyczyn, ostatecznie opuścił zakon. Od tego dnia zespół Outrider był skorupą swojej dawnej postaci. Najprawdopodobniej mężczyzną, który opuścił grupę Outriders, był dziadek Amber, który założył i wyszkolił tą grupę. Zniknął on 4 lata przed rozpoczęciem gry i nie wiadomo, co się z nim dzieje. Jeśli chodzi o sam łuk, to obecnie jest wydawany tylko najlepszym łucznikom w zakonie. Co ciekawe, cięciwa tego łuku zaklęta jest w tajemnicy alchemii magii, chroniąc palce łucznika. Ten łuk służy jako nagroda dla doskonałych strażników Mondstadt i doskonałe narzędzie, dzięki któremu mogą kontynuować swoją straż. Przejdźmy teraz do Thundering Pulse. Ta broń opowiada o pewnym swordsmanie, ale zanim co, to musimy wiedzieć, że ten łuk został wykonany przez samą Raiden. Jednak nie wiemy, czy chodzi o Raiden A czy Raiden Makoto. Jest powiedziane, że został on wykonany tylko przez Raiden i ona go wręczyła pewnemu wielkiemu Tengu nazywanym Reisenbow. Jednak potem przyszedł sobie do tego Reisenbow pewien szermierz nazywany Takamine, który założył się z tym Tengu. No, generalnie on lubił zakłady.
No i wiadomo, ryzykował on wiele, ale mimo wszystko dostał ten łuk, remisując 3-3. No i mimo iż otrzymał ten łuk, to został też sługą tego Tengu. Dostał on przezwisko Konbumaru i był świadkiem prawdziwej formy tego Tengu. Nauczył się słynnej sztuki łucznictwa Tengu za pomocą wspomnianego łuku, a następnie uczył łucznictwa również Asase Hibiki. Kim była jednak Asase Hibiki, zapytacie? Otóż to właśnie ona dzierżyła oryginalnie Hamayumi. Wracając do historii, to właśnie Takamine był obiektem zainteresowań Asase. Wtedy jednak został Hakamoto, czyli bliskim ochroniarzem Raiden, co Asase uważała za bardzo ryzykowne. Z czasem, co ciekawe, Raiden dał mu miecz, Mist Splitter, chociaż wtedy się tak nie nazywał. Po prostu nie miał nazwy. Oczywiście potem wybuchł kataklizm, no i Takamine chciał iść walczyć z Abyssem. Asase jednak stwierdziła, że nie, to zbyt ryzykowne, lepiej nie idź, w ogóle umrzesz i w ogóle. I wtedy Takamine założył się z nią o to, że wróci o właśnie łuk Thundering Pulse. No i oczywiście Asase wygrała, ponieważ Takamine nie wrócił. Co ciekawe, Mist Splitter, który jak przypominam jeszcze się wtedy tak nie nazywał, również uległ zniszczeniu, aczkolwiek jego kawałki zostały potem odnalezione i przekute na nowy miecz, czyli Mist Splitter Reforged. Czemu Mist Splitter, czyli przekuwacz mgły, czy tam bardziej rozpruwacz mgły? Otóż to był tytuł właśnie Takaminego. A co się stało generalnie potem z Takamine? No, wynurzył się z tej otchłani pewnego razu, kiedy już Asase była dosyć starą kobietą, no ale Asase tym łukiem, czyli Thundering Pulse, go zabiła, ponieważ no był pochłonięty otchłanią, był już potworem. Więc no, historia trzech broni w jednym. Mitternachtswalz, poza tym, że znaczy północny walc, to opowiada jedną z przygód Prinzessin der Verurteilung i jej kruka Oswalda, czyli takiej opowieści, na której bazuje się, że tak powiem, Fischl. Jeżeli nie wiecie, o co mi dokładnie chodzi, to polecam obejrzeć historię Fischl. Prototyp Crescent to łuk stworzony z Irminsul, czyli tego drzewa, który występuje w domainach. Co ciekawe, był to zwyczajny łuk, ale mistrz rzemiosła Han Wu osobiście zmontował ten łuk na prośbę swojego dobrego przyjaciela Yun Hui. I tak jakby ktoś nie wiedział, to chodzi o przodków Yunjin. Zatrudnił on każdą karawanę handlową, jaką mógł znaleźć, by przywieźć mu mnóstwo zasobów. W końcu zdecydował się na użycie drewna kudrani, szlachetnej stali i gałęzi Irminsul przewiezionych z otchłani. Bo te drzewa to generalnie mają korzenie w abysie. Powalone. Rezultatem był piękniejszy łuk, wytrzymały i łatwy do uchwycenia oraz chłodny w dotyku. Łuk jest tak piękny jak sierp księżyca, dlatego mu nadano nazwę Crescent, co oznacza z angielskiego po prostu półksiężyc. Royal Bow, Royal Spear, Royal Greatsword oraz Royal Longsword, czyli królewski łuk, królewska włócznia, królewski wielki miecz i królewski długi miecz, faktycznie należały do szlachciców, którzy władali Mondstadt.
Tak, pochodzili z klanu Lawrence, czyli tego klanu, który wprowadził tyranię w Mondstadt, gdzie mówiłem o tym gdzieś na początku odcinka. Szlachta wierzyła, że ci o wysokiej krwi powinni jednak używać mieczy w bitwie. Dla nich dźwięk zderzających się ostrzy mieczy był chórem wzniosłych dusz. Jednak z drugiej strony włócznia i łuk były bronią plebijskich gladiatorów i plebsów. Mimo upływu czasu i zniesienia szlachty dalej te bronie są dosyć potężne. Dlaczego więc łuk i dzida mimo wszystko powstały? No, generalnie powstały trochę wcześniej, zanim było to uznawane, że tylko miecz i miecz mogą się razem zrównać i tak dalej. Poza tym łuków używali do polowania, a dzidy i tak nikt nigdy nie użył. A, bo właśnie zapomniałem dodać, bo ta dzida generalnie była wykonana, ktoś tam ją miał, ale właśnie bał się używać jej, no bo właśnie było, że tam tylko pospólstwo może to używać i w ogóle to weź idź z tą dzidą. Rust to starożytny łuk, twardy jak żeliwo, który kiedyś należał do słynnego łucznika. Łucznik był naprawdę dobry, jednak w swoich latach doznał on objawienia. Ostateczną głębią mowy jest słowo wstrzymane, a ostateczną głębią w łucznictwie jest strzała oszczędzona. Odtąd nigdy więcej nie mówił o strzałach wystrzeliwanych z nieba. Zakopał swój łuk w ziemi i poszedł żyć jako pustelnik pośród wzgórz. Podobno historia jego śmierci wyglądała następująco. Była burza, pośród wyjącego wiatru i deszczu rozległ się tylko pojedynczy grzmot. Towarzyszący mu piorun wystrzelił w górę, w kierunku nieba, płonąc jasno jak gwiazdy w galaktyce. A w ogóle jeżeli przed chwilą byliśmy przy klanie Lawrence, to warto wiedzieć, że oni nie zawsze tacy byli. Otóż kiedyś, jak opowiada nam to Sacrificial Bow, czyli z angielskiego łuk poświęcenia, to czcili oni boga Nemo i czasu. Co? Czasu? Kto to był Bóg czasu, zapytacie? No, generalnie tak, był taki Bóg i żeby zrozumieć kto i kim był i co robił i tak dalej, musiałbym wam tu trochę nagadać, a to no nie odcinek o tym, ale spokojnie, jeśli chcecie taki odcinek o bogach, których nie ma teraz, to mogę zrobić. Wracając do Sacrificial Bow, to ten łuk był kiedyś własnością dumnego klanu Lawrence. No i w odległej przeszłości używali go, aby odnieść odważne zwycięstwo swojego klanu nad zamarzniętą dziczą. Predator, czyli drapieżnik, to łuk, który był potężną bronią używaną do polowania i zabijania potężnych maszynowych stworzeń. Jednak Aloy go poprawiła. Miał zamiar użyć tego do polowania na dziki, ponieważ wyglądało na to, że w tym świecie używanie łuków i strzał do polowania faktycznie pozwoliłoby na zbieranie surowego mięsa. Oczywiście jest to nawiązanie do Aloy i jej pasywki i do tego, że przenosiła się na świat Genshin z świata Horizon. Viridescent Hunt, czyli tym razem z łaciny zielenisty łuk, To łuk, który należał kiedyś do pewnego myśliwego, a jego zielony kolor był taki, że mógł wtapiać się w środowisko naturalne. Viridescent, bo tak zwała się ta myśliwa, która żyła prawdopodobnie, co ciekawe, w Sumeru, została osierocona w młodym wieku i została wychowana w lesie przez nienazwanego mistrza, który nauczył ją, jak żyć z naturą i jak polować. Jednak była uczona, żeby zabijać tylko po to, żeby przetrwać i nie żywić urazy do niczego. Jednak potem przyszedł na ziemię kataklizm. Bóg lasu, czyli God of Woods, czyli wcześniejszy Dendroarchon, zginął podczas tej katastrofy, która spadła na Khaenri'ah, powodując, że trawa i drzewa nigdy wcześniej nie przemówią. No i podczas gdy potwory zaczęły najeżdżać Teyvat, pewien ślepy, umierający chłopiec uciekł do lasu, w którym mieszkała nasza myśliwa, a ona natknęła się na niego, śledząc jego ślad krwi. Zabiła atakującego go potwora i po wysłuchaniu prośby tego chłopca wkroczyła na ścieżkę zemsty na potworach ze względu na cierpienie tego chłopca, które te potwory spowodowały. Co ciekawe, nie chciała, żeby jej łuk, czyli Viridescent Hunt, został splamiony, dlatego nie mściła się z nim. Po tak długim życiu z dala od ludzkiego społeczeństwa Viridescent nie wiedziała już, jak mówić ludzkim językiem. Nawet po ponownym dołączeniu do społeczeństwa żaden z jej towarzyszy nigdy nie słyszał jej mowy. Stała się znana jako Viridescent Venerer, której obawiają się potwory na całym świecie. Nie są jednak znane żadne szczegóły dotyczące jej życia po kataklizmie. Łuk Amosa to łuk, który, jak sama nazwa wskazuje, należał do Amosa, czyli kochanki Dekabariana, czyli przeszłego boga Mondstadt, który, co ciekawe, zrobił barierę wokół miasta i nie pozwalał innym wyjść, żeby chronić przed śnieżycą spowodowaną Andriusem. Jednak, no niestety, nie podobało się to zbytnio mieszkańcom. Bardziej rozwinięte to macie w historii Ventiego. Właśnie, bo co do Ventiego, to wtedy był on sobie tylko duchem, ale wraz z bezimiennym bardem, pewnym rycerzem oraz czerwonowłosym wojownikiem zaprzyjaźnili się z Amosem, a ta zdała sobie, co ważne, trochę wcześniej też sprawę, że no ten Dekabarian to chyba jej nie kocha tak, jak ona sądziła. Dodając do tego, że no mówię, chcieli w końcu wyjść poza bramy miasta, to nasza Amos z wyżej wspomnianą paczką chcieli zabić Dekabariana. Podczas walki z ciekawszych informacji to to, że nawet Amos wycelowała tym łukiem w niego i puściła strzałę. Nie wiemy w sumie, od czego dokładnie zginął Dekabarian, czy od tej strzały, czy to od czegoś innego, ale finalnie zginął, jednak między innymi Amos również zginęła. Jej łuk został przejęty poprzez Ventiego, który też przybrał formę zmarłego chłopca bezimiennego barda, no bo chciał ich po prostu upamiętnić. Mój ulubiony łuk, by the way, czyli Elegy of the End, czyli elegia końca. Elegia to jest taki utwór liryczny, który jest taki żałobny i tak dalej. No to jest mniej więcej elegia.
Ta broń opowiada historię rycerza zwanego Rostamem. Był on zawsze w złym humorze, jednak była jedna rzecz, która sprawiała, że zapominał on o swoich obowiązkach i stawał się po prostu szczęśliwy. Była to pieśń śpiewana przez dziewczynę, którą kochał, czyli Rosalind. Jego dziewczyna, że tak to ujmę, wyjechała wtedy jednak do Sumeru studiować. Pewnego dnia Mondstadt jednak zostało zaatakowane i pojawił się ogromny smok Druin. Venti nie zdołał uratować Rosdama, dlatego zginął on jako dzielny rycerz, walcząc ze smokiem. Przed śmiercią myślał on o swojej ukochanej i żałował, że nigdy już nie usłyszy jej śpiewu. Dziewczyna dowiedziała się o jego śmierci i śpiewała, jednak kiedy jej głos i łzy wyschnęły, przysięgła, że użyje płomienia swojego życia do oczyszczenia tego świata. I tak narodziła się La Signora. Bardziej narodziła się karmazynowa wiedźma płomieni, czyli Crimson Witch of Embers, ponieważ La Signorą została dopiero jak dostała się do Fatui. Aqua Simulacra, czyli obrazy wody. Opis broni mówi o wodzie. Mówi się, że woda nie ma określonego koloru ani kształtu, że może doskonale służyć jako ostrze lub łuk. Ze wszystkich substancji istniejących na świecie woda może być zarówno najłagodniejsza, jak i najostrzejsza. Łuk ten jako jeden z nielicznych może przywołać wodę. Woda może zmyć wszystkie nieczystości, pozostając czysta. Zmienić się w to, co tylko chce, będąc przy tym sobą. I ogólnie przez cały ten opis jest wychwalana woda. Co ciekawe, mówi się tam też, że w wodzie kryje się dużo tajemnic, których nikt nie może rozwiązać. Jednak całe te zdania i cały ten opis to tak naprawdę lekcja, którą przekazywał jakiś starszy chłop komuś tam, a Yelan, co ciekawe, to właśnie usłyszała, zanim jeszcze pracowała dla Ningguang. No i ostatnia broń na dziś, czyli Polar Star. Opisuje ona historię dosyć ciekawą, ponieważ pierwszego Fatui Harbingera, czyli Pierro. Został on prawdopodobnie zdradzony, niezaakceptowany u swojego poprzedniego władcy, dlatego poszedł on do caricy i do niej dołączył. Zwerbował on m.in. potem Dottore, chociaż w opisie łuku jest napisane tylko o Signorze. Co ciekawe, jest tam napisane, że chcą wejść do krainy ciemności, stworzyć nowy świat i dlatego podróżują w stronę polarnej gwiazdy. Stąd też nazwa łuku. No, jest to dosyć zastanawiające. Na odcinek o Harbingerach również stworzyłem, więc jeżeli się interesujecie Fatui i tak dalej, no to polecam go obejrzeć. No i także to by było na tyle. W końcu, po długim odcinku dosyć, chyba drugim najdłuższym na kanale. Więc możecie przedstawić swoje uczucia na temat tych łuków. Czy dowiedzieliście się czegoś ciekawego na temat lore? Czy czegoś was nauczyłem? Czy może, no nie wiem, jakaś fajna historia wam wpadła do gustu. Możecie też napisać, jaki jest wasz ulubiony łuk i czy w ogóle się tu znalazł, bo jak mówiłem, nie wszystkie łuki się tu znalazły, ponieważ na przykład o Skywardzie powiem gdzie indziej, albo na przykład o innych łukach też powiem gdzie indziej. No i tak, to jest pierwsza z 5 albo 6 części tej, że tak powiem, miniserii. Mam nadzieję, że się wam ona spodoba i że będę mieć motywację do zrobienia następnych części. Oczywiście zapraszam was na mojego Discorda i do sekcji komentarzy. A tymczasem ja się z wami żegnam. Miłego dnia, czy kiedy tam oglądacie. Mam nadzieję, że macie dobre łuki, jak nie, to będziecie mieć dobre łuki i coś ten deseń. Ja na przykład mam dobre łuki, mam dobry łuk na Yelan, mam dobry łuk na Fischl i jestem szczęśliwym człowiekiem. Mam nadzieję, że wy też będziecie szczęśliwymi ludźmi. Dobra, już koniec, adios. A jeszcze jedno, picie wodę, picie wodę.